Drastyczne obniżenie oprocentowania przez Europejski Bank Centralny to bardzo dobra sposobność dla nas, Polaków. Szanowni Państwo, nawet nie wiemy, jak mamy bardzo dobre w danym momencie ruchy do wykonania, jakie okazje czekają na Polaków, a na Polaków czekają w danym momencie gigantyczne okazje, nawet sobie z tego nie zdajemy sprawy, jak chwilowo jesteśmy w bardzo dobrej sytuacji, a możemy być w jeszcze lepszej sytuacji. Naprawdę, Szanowni Państwo, zaraz opowiem Państwu, jakie mamy wspaniałe możliwości. My, Polacy z Polski, ale też Polacy za granicą, mamy gigantyczne możliwości. Jest to bardzo, bardzo dobre. Wielu ludzi nawet nie wyobraża sobie, jaki zysk na niego czeka lub też mógłby czekać. Szanowni Państwo, ja oczywiście nikogo do niczego nie namawiam, każdy podejmuje swoje decyzje, ale przekażę teraz informacje, które zrzucają czapki z głów. Taka jest w danym momencie rzeczywistość, że my Polacy dostaliśmy taki trochę prezent od świata, najpierw poprzez wielkie cierpienie, no a teraz poprzez, szanowni Państwo, obluźnienie tego cierpienia i dzięki temu możemy naprawdę bardzo, bardzo dużo zyskać. I to jest szokujące, jak dużo możemy zyskać, a zaraz może będziemy mogli zyskać jeszcze więcej. Wszystko oczywiście przez to, że istnieje możliwość, że euro się mocno osłabi. Proszę zobaczyć, euro się osłabia, osłabia. Obniżyli oprocentowanie, proszę sobie wyobrazić przecież w strefie euro. Taka jest w danym momencie rzeczywistość. Jeżeli będą dalej obniżać, to proszę zobaczyć, szanowni Państwo, jeszcze przed chwilą euro kosztowało 500 tysięcy złotych. 100 tysięcy euro, za 100 tysięcy euro dostalibyśmy 500 tysięcy złotych, więc jeżeli chcieliśmy coś kupić, na przykład w Hiszpanii czy gdziekolwiek we Włoszech, to żeby coś kupić za 100 tysięcy euro, musieliśmy wydać jeszcze przed chwilą tutaj na wykresie widzimy, prawda, ten krzyżyk, to kółeczko, gdzie musieliśmy wydać na to 100 tysięcy euro, 500 tysięcy złotych. A do dzisiaj, jeżeli chcemy coś kupić, proszę zobaczyć, to mieszkanie na przykład, to mieszkanie, to przepiękne mieszkanie, proszę zobaczyć, tutaj mamy takie przepiękne mieszkanie i to mieszkanie kosztuje na przykład 100 tysięcy euro. Oczywiście ono mogłoby zostać kupione nawet za 80 tysięcy euro, wszystko zależy od twojej negocjacyjnej operatywności i tego, jak jesteś zdeterminowany, aby zapłacić mniej. No po prostu wielu ludzi nie rozumie tego, że powinno się jeszcze do tego negocjować. Ale proszę zobaczyć, tutaj mamy mieszkanie za 115 tysięcy, przepraszam, 100 tysięcy euro, 115 metrów kwadratowych, prawda? Gdy euro było po 5 zł, szanowni Państwo, gdy euro było po 5 zł, tutaj o, w tym kółeczku, prawda, to musielibyśmy na takie mieszkanie wydać, proszę zobaczyć, na przepięknej Teneryfie, to jest przecież Teneryfa, przepiękne miasto, przepraszam, przepiękna wyspa, każdy Polak może tam sobie pojechać, żyć i mieszkać. No i proszę zobaczyć, my jeszcze do niedawna za takie mieszkanie musieliśmy zapłacić 500 tysięcy złotych. Dlaczego 500 tysięcy złotych? Bo złotówka była słaba. Dzisiaj 100 tysięcy euro to już nie jest 500 tysięcy złotych, a 430 tysięcy złotych, czyli zapłacimy o 70 tysięcy złotych mniej. Istnieje możliwość, że właśnie przez fakt, iż strefa euro jest w stanie lub też chce, bo chce z pewnych powodów, już nie będę tego rozwijał, nie rozwijam tego teraz, bo chcę tą prawdę, taką tą informację, taką soczystą przekazać i nic więcej. Istnieje prawdopodobieństwo, że euro osłabi się po prostu, jeżeli my będziemy trzymać to wysokie oprocentowanie, tak jak zapowiadał NBP, prawda, czyli Narodowy Bank Polski z Radą Polityki Pieniężnej, to jeżeli tak się stanie, że my utrzymamy wysokie oprocentowanie, istnieje możliwość, że euro spadnie do 4 zł albo nawet do 3,80, prawda? Więc dzisiaj takie mieszkanie, to mieszkanie, to mieszkanie, to lub też to mieszkanie, proszę zobaczyć, to jest akurat w Santa Cruz de Tenerife. Wcześniej nas kosztowało, wymieniając złotówki za euro, 500 tysięcy złotych. Dzisiaj nas to kosztuje, szanowni państwo, 430 tysięcy złotych, a zaraz, jeżeli euro się umocni, proszę zobaczyć, wystarczy, wyobraźmy sobie, że euro umacnia się na przykład do poziomu, proszę zobaczyć, tutaj euro było, proszę zobaczyć, 3,83, prawda? I zapłacimy tylko 380 tysięcy złotych, czyli 120 tysięcy złotych mniej, aniżeli wtedy, gdy euro było po 5 złotych. A proszę sobie wyobrazić, co by się stało, gdyby euro na przykład spadło do 3 złotych, tak jak w roku 2008. Szanowni Państwo, takie mieszkania już nie będziemy kupować za 500 tysięcy złotych, za 400 tysięcy złotych czy za 350 tysięcy złotych. Takie mieszkania będziemy, szanowni Państwo, kupować za 300 tysięcy złotych. Ale jeżeli, proszę sobie wyobrazić, jeżeli z takiego mieszkania zbijesz na przykład 20% i kupisz takie mieszkanie za 80 tysięcy euro, no to 8 razy 3, prawda, to jest jeszcze mniej, to jest 240 tysięcy złotych. Proszę sobie wyobrazić, takie mieszkania przy plaży, to jest, wiecie, to jest Teneryfa. U nas, wiecie, w Polsce takie mieszkania tak napompowano kredytem, że w Polsce takie mieszkania próbują sprzedawać dosłownie, troszeczkę wyremontowane lepiej, dosłownie, no popatrzcie, to taka zaspa przy morzu jak w Gdańsku Gdynia, prawda? I oni takie mieszkania próbują 100-metrowe sprzedawać w Polsce to za 2 miliony złotych. Są jacyś, nie wiem, jakieś dziwolągi, które te mieszkania kupują. Nie wiem, kto to jest, szanowni państwo. Nie mam zielonego pojęcia, kto chce wydawać pieniądze na coś takiego, no ale proszę zobaczyć, to jest 79 metrów, to jest 115 metrów, tak? Czyli istnieje możliwość, już dzisiaj takie mieszkanie nas kosztuje 430 tysięcy złotych beznegocjacyjnie, negocjacyjnie takie mieszkanie może nas kosztować dzisiaj powiedzmy 350 tysięcy złotych, 360 tysięcy złotych, a w Polsce takie mieszkania, no Teneryfa, Santa Cruz de Tenerife, W niczym się nie różni od Gdyni, szanowni państwo, może nawet jest lepsza, prawda? No i takie mieszkania, szanowni państwo, już dzisiaj kupimy za 350 tysięcy złotych na Teneryfie, w Santa Cruz de Tenerife lub też inne podobne do tego mieszkania. Już dzisiaj za 350 tysięcy złotych się da. A jeżeli, proszę sobie to wyobrazić, jeżeli to euro spadłoby jak w roku 2008, to takie mieszkanie po upuście 20%, pamiętajmy, negocjujmy się za każdym razem, nawet na rynku kupując pomidory, nie wiem, wiśnie, nie wiem, wszystko, wszędzie się negocjujmy, prawda? Nie przesadzajmy oczywiście, no, ale negocjować trzeba, szanowni państwo. Rzecz jest w tym, iż no, 8 razy 3 to 240 tysięcy złotych, czyli tu mamy piękne mieszkania w przepięknych miejscowościach, gdzie nie trzeba gazu, gdzie nie trzeba witaminy D na zimę, gdzie jest ciepło, gdzie jest miło i tak dalej, i tak dalej. Proszę zobaczyć, gdzie jest czyste powietrze, prawda? Takie mieszkania już za chwilę istnieje możliwość, że będziemy kupować po 250, po 260 tysięcy złotych w sytuacji, gdy u nas próbuje się coś takiego opychać po 2 miliony złotych, tak? Proszę sobie to przerobić, tak? Że u nas się próbuje po 2 miliony nominalnie, a tam zaraz będziemy może kupować to za 250 tysięcy. Dzisiaj się jeszcze udaje za 350, 360, 370 tysięcy, ale może będzie za 250 tysięcy można. Czyli w Hiszpanii, na Teneryfie kupisz takich mieszkań powiedzmy 8, a w Polsce tylko jedno, tak? Już w danym momencie tak może być, znaczy w danym momencie kupisz takich tam 6, 6 albo 5, w Gdańsku kupisz takie jedno, czy w Gdyni, prawda, tam kupisz 6, no ale już niedługo może będzie można zarówno wartości jednego mieszkania na Wyspach Kanaryjskich kupić 8. Jednak, szanowni państwo, tam nie trzeba gazu, tam nie trzeba tego, tu nie trzeba nic, nie ma zimy, nie ma zimy, nie trzeba ciuchów na zimę, tego wszystkiego, prawda? Więc popatrzmy, jaka jest sytuacja. Przed chwilą no było bardzo, bardzo, bardzo źle. Oczywiście ja nie mówię, że polska złotówka się umocni. Ja nie chcę teraz tutaj rozdrabniać się, to nie jest film o tym, tylko mówię, że już w danym momencie 100-metrowe, 115-metrowe mieszkania na Teneryfę my Polacy możemy sobie kupować po 400 czy 350 tysięcy złotych w sytuacji, gdy nam, wiecie, no próbują takie same sprzedawać po 2 miliony złotych dosłownie. No to zrozummy to, gdzie my jesteśmy, więc to są gigantyczne dla nas okazje, wspaniałe okazje, szokujące okazje, a te okazje będą jeszcze większymi okazjami w sytuacji, w której to ta złotówka się umocni, prawda, bo jeżeli ona się umocni, proszę bardzo, tylko tutaj, bum, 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 Proszę zobaczyć, ta złotówka tu była po 4 złote, prawda, niedawno, a jak ona się umocni tutaj, bum, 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 proszę zobaczyć, tu była po 3,80, prawda, a jak się jeszcze troszeczkę umocni, bum, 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 tu proszę zobaczyć, była tutaj w tym roku, prawda, wtedy był kryzys, a tu był jeszcze, popatrzcie, po 3 złote, prawda, więc ona może to się zdarzyć. Może to się zdarzyć, jeżeli nic się nie stanie z polskim złotym, ale jedno jest pewne. Spójrzmy na to, co się dzieje i patrzmy szerszym obrazem na gospodarkę. Nie myślmy że tylko sobie wyłącznie, że słaba waluta jest dobra, bo my więcej ogórków sprzedamy. Szanowni Państwo, ogórki też produkuje się w Hiszpanii, pamiętajmy o tym, prawda? Tak więc i w innych krajach, i wszędzie, tak więc no, myślę, że to na tyle. Proszę zobaczyć jeszcze raz, takie nieruchomości już dzisiaj za 350 tysięcy złotych można kupować, to jest szokujące, gdy w Polsce za takie nieruchomości są po 2 miliony złotych, co jest śmieszne oczywiście i bez sensu i w ogóle chore, prawda? No ale już niedługo, nie trzy, już nie pół miliona, tak jak gdy złotówka była zawalona, już nie 430 tysięcy, tak jak teraz, bo można jeszcze z upustem do 350 tysięcy, prawda? A jak złotówka się umocni, to takie nieruchomości w przeliczeniu na nasze zarobki, na nasze złotóweczki, to będzie 250 tysięcy złotych. Proszę sobie to wyobrazić. I to bez żadnego krachu cen nieruchomości na Teneryfie. Pozdrawiam, do usłyszenia już wkrótce i powiedzcie to swoim znajomym, udostępnijcie ten film na swoich social mediach, na Facebooku, na Twitterze, Instagramie, wszędzie gdzie tam się da, na WhatsAppie, Messengerze. Szanowni Państwo, aby wszyscy wiedzieli, co się dzieje w Polsce i jakie my Polacy mamy wspaniałe możliwości kupować tanio, może jeszcze taniej niedługo. To jest po prostu cudowne. Pozdrawiam, do usłyszenia już wkrótce. Cześć!